Przychodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny. Okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie.
Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. W nieskończoności Twego miłosierdzia nadzieję odsłaniasz w naszych duszach. Zbawienie dla grzesznika i utraconego, miłość Twa do domu wzywa nas. Tyś jest dla nas drogą, prawdą i życiem, w serca nasze rzekę łaski wlej. Daj nam nowe życie, radość i nadzieję, miłosierdzie Boże, wybaw nas.
Pokładam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika. Nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, Ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to w tej modlitwie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Pięknie, że się zbieramy na koronce. Proponuję wam tę intencję, by się pomodlić za ojczyznę, ale jeżeli macie inne swoje sprawy, też je możecie zapisać. Obiecuję się za nie pomodlić. Zapraszam was do tego, żeby apostołować modlitwie. Wiecie, jak to zrobić. I chyba ja zwykle zapominam o tej modlitwie na początku koronki, ale jednak dzisiaj nie zapomnę. W sensie, że inni wprowadzili, a ja nie odmawiałem i tak to wyszło. No, ale teraz się pomódlmy. O osłonę, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Teraz jest czas na pisanie, później spróbujcie podczas samej modlitwy nie pisać, nie denerwujcie się na tych, którzy piszą, niech tam modlą się na swój sposób pisząc. A teraz możecie zapisać czy intencje, czy proste wezwanie Święta Faustyno, módl się za nami, czy miejsce, z którego się łączycie z nami, lub coś podobnego, co po prostu poprawi humor tym, którzy dzisiaj mają słaby humor, no bo tak bywa. A posłuchajcie, wsłuchajcie się w 1485 numer dzienniczka. Niech da nam to do myślenia podczas samego roztrząsania męki pańskiej w koronce. Jezus mówi do duszy: nie lękaj się, duszo grzeszna, swego Zbawiciela. Pierwszy zbliżam się do ciebie, bo wiem, że sama z siebie nie jesteś zdolna wznieść się do mnie. Nie uciekaj, dziecię, od Ojca swego. Chciej wejść w rozmowę sam na sam ze swym Bogiem miłosierdzia, który sam chce ci powiedzieć słowa przebaczenia i obsypać cię swymi łaskami. O jak droga mi jest dusza twoja! Zapisałem cię na rękach swoich i wyryłaś się głęboką raną w sercu moim. Pomyśl, pomyśl, jak jesteś drogi, jak jesteś droga w oczach Bożych. Zapraszam cię do modlitwy koronką, do Bożego Miłosierdzia. Podaj dalej, poklikaj co trzeba, by apostołować właśnie, by inni też trafili na tę modlitwę. I rozpoczynamy. Darek mi dzisiaj pomaga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Przepięknie, że jesteś. Bardzo się cieszę, że jesteś. Jeśli jesteś przez przypadek, zostań chociaż na chwilę. Pomódlmy się razem.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Święta siostro Faustyno, błogosławiony Michale Sopoćko, święty Janie Pawle II, Pan z wami.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. I z duchem Twoim.
Dobry Boże, proszę Cię, byś wylał swoje błogosławieństwo, które jak woda wsiąknie i dostosuje się do naszego życia i tylko je ulepszy, udoskonali, użyźni, nawodni. Błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Mam nadzieję, że widzimy się 20:25, litania do Andrzeja Boboli, różaniec 20:30 na żywo, każdego dnia, tak jak widzicie na ekranie. Koronka na żywo o 15:00, różaniec o 20:30. I wiecie co, muszę się przyznać do pewnego knucia i spisku wobec was. Tak, uknułem dzisiaj. Bo nie chciałem wam mówić, słuchajcie, mam urodziny, chodźcie na koronkę, tylko po prostu chciałem z wami być. Chciałem z wami być po prostu podczas moich dzisiejszych 37. urodzin. I oto jestem, uknułem to tak właśnie. Cieszę się, że z wami mogłem się tak być po prostu w ten sposób. Na różańcu też wieczorem się chcę z wami spotkać i poprowadzić dla was rozważania różańcowe. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że możemy w ten sposób tak się modlić. Jutro ktoś inny, pojutrze znowu będę z wami o 15:00 na koronce. Różaniec niezmiennie prowadzę wieczorem. Zapraszam was, żebyście byli. I co? Chodźcie do dziesiątki różańca. Proszę was o modlitwę za mnie, za zespół, za naszą wspólną misję. I jeśli mogę prosić o jakąś rzecz w tym dla mnie dniu, który jakby nie było, jest wyjątkowy, to proszę was, wspierajcie, wspierajcie modlitwą dzieło, wspierajcie o ile możecie wolontariatem, wspierajcie o ile możecie darowiznami Fundację Teobańkologia, wspierajcie proszę swoim dobrym słowem, zapraszajcie innych do modlitwy, czy to online, czy to w innym, lepszym miejscu, z której ta osoba skorzysta. Bądźcie apostołami modlitwy, bądźcie apostołami Jezusa. Proszę was o to, bo mi na tym zależy, bo temu chcę życie poświęcić, bo chcę być dla was. Pomóżcie mi w tym. I ta dziesiątka różańca jest konkretnym wyrazem tego, by rzeczywiście dać kilka swoich minut po to, żeby Boże dzieła wzrastały. Zapraszam was do rozważenia dziesiątki różańca, zesłanie Ducha Świętego. Pewnie wiecie, kto się dłużej modli, że Duch Święty jest szczególną dla mnie osobą Trójcy Świętej. Rozważmy to teraz właśnie w tej tajemnicy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Kto już dłuższy czas modli się na teobańkologii, ten wie. Mam nadzieję, że to nie sposób nie zauważyć, że szczególne miejsce w moim sercu mają te osoby, które są obciążone, mają trudy, przeciwności, swój osobisty krzyż, który ciężko jest dźwigać. Jeśli jesteś w takiej sytuacji i przyszedłeś właśnie z takim obciążonym sercem na modlitwę, szczególnie Ciebie, o tyle, o ile mogę, chcę teraz przytulić do mojego ojcowskiego serca. Chcę powiedzieć o mojej trosce, chcę powiedzieć, że to dla Ciebie, te treści, które tutaj znajdziesz, po to, żeby Cię one umacniały, prowadziły, po to, żebyś rzeczywiście znajdował, znajdowała tutaj pokrzepienie, pocieszenie, płynące nie od kogo innego, jak od Ducha Świętego. Przez przyczynę często Matki Bożej, oczywiście w jedności Trójcy Świętej. Mam nadzieję, że tutaj będziecie znajdować w kolejnych latach, w kolejnych miesiącach przestrzeń bezpieczeństwa w tym zwariowanym, chaotycznym świecie, w którym dużo osób krzyczy, nastawia jednych przeciwko drugim. Mam nadzieję, że tutaj znajdziecie po prostu takie powietrze, które płynie z raju i którym można odetchnąć w tym toksycznym powietrzu świata. Mam nadzieję, że razem będziemy się modlić, że tutaj się odnajdziesz. Mam nadzieję, zobaczcie, jak dużo wypowiadam tych nadziei i chcę być z wami pielgrzymami nadziei. Mam nadzieję, że razem będziemy właśnie pielgrzymować do dobrego celu, do dobrego celu, do chwały Bożej. Będziemy o to właśnie się troszczyć, ku zjednoczeniu z Bogiem. Zacząłem od próśb przed dziesiątką różańca, a skończę podziękowaniem. Odwrotna powinna być kolejność, ale co tam. Więc dziękuję. Dziękuję tym, którzy się przyczyniają do tego, że rozchodzi się ta transmisja. Dziękuję tym, którzy niezliczoną ilość dzisiaj życzeń mi wysłali. Mogę tylko siedzieć i czytać dzisiaj i nic innego nie robić. I ciepło się robi na sercu. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję tym, którzy wspierają swoimi darowiznami Fundację Teobańkologia i dzięki wam te piękne rzeczy mogą się dziać. Dzięki waszej miłości ja mam środki do tego, żeby bardziej kochać was. To jest dla mnie ważne. I dziękuję wolontariuszom i dziękuję tym, którzy się przyczyniają. Darek jest teraz przedstawicielem zespołu. Bardzo dziękuję też zespołowi, który się przyczynia do tego, że tak możemy się modlić. O kimś zapomniałem. O tych, którzy się za mnie modlą, nawet przed chwilą tą dziesiątką różańca. Bardzo dziękuję wstawiennikom, tym, którzy się modlą za mnie, za zespół, za misję. To dzięki wam, dzięki temu, że napełniacie ten duchowy skarbiec modlitwą, mogą powstawać takie dzieła i ludzie rzeczywiście się nawracają, piszą świadectwa. To dzięki wam i ludziom podobnym do ciebie, którzy się modlą. Zapraszam do akcji Polska na Skale, do modlitwy za ojczyznę. Więcej w podpiętym komentarzu znajdziecie informacji o tejże akcji.
O tyle, o ile mogę, jeśli mogę, jeszcze raz tulę wszystkich do swojego ojcowskiego serca. Pozdrawiam Was z serca, błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Zapraszam na 20:30 na różaniec. Trzymajcie się, niech Ewangelia się niesie na chwałę Bożą i pożytek ludzi jak najlepszymi środkami. A, jeszcze Darek to prezent mamy dla Was. Darek będzie coś śpiewał właśnie.
On z miłości zbawił świat. On miłością darzy cię. Weź tę miłość w swoje ręce i zanieś innym ją. Powiedz o tym, że to Jezus Panem jest. Na wieki, na wieki, na wieki, na wieki, na wieki. On z miłości zbawił świat. Tą miłością darzy cię. Weź tę miłość w swoje ręce i zanieś innym ją. Powiedz o tym, że to Jezus Panem jest. Na wieki, na wieki, na wieki, na wieki, na wieki.
Także tego zdrówka, zdrówka i jeszcze raz miłości Wam życzę. Wszystkiego dobrego, dobrego popołudnia. Amen.